Cześć siemanko, witam was standardowo z tej strony ekipa Ponikteam Garage. Zapraszam was do kolejnego odcinka z E trzydzieści. Lecimy! Dziecka stoi na kobyłkach. Yy, wylatuje cały zawias, bo tak jak obiecałem, będzie projekt turbo. Yy, docelowo w tym aucie ma w końcu wylądować ten silnik turbo, o których yy, były odcinki już wcześniej. Yy, na tą chwilę yy, mam wyciągnięty wydech i trwają prace nad tym, żeby wyjechał wózek w całości tak jak jest. Rozbieramy go na części pierwsze, wpada dyfer z E trzydzieści cztery na adapterze, grube półosie, yy, duża skrzynia. No naprawdę, naprawdę mega, mega dużo rzeczy, które mam już nazbierane do tego samochodu. A chcę pierwsze przygotować budę razem z zawieszeniem pod silnik, pod silnik turbo, a dopiero wkładać silnik turbo, chociaż i tak, i tak yy, wyjeżdża ten silnik, ale to zostawiam sobie na koniec. Pierw biorę się właśnie za to, żeby wyjechał sobie zawias i jego, że tak powiem, kulturalnie zregeneruję. Także oglądajcie. Tak jak widać, wózek wyjechał w całości. Yy, pozwoliłem sobie już odkręcić belkę yy, jako najważniejszy element, za który się będę pierwszy brał, bo będziemy spawywać yy, regulację kąta pochylenia koła, yy, czyli tak zwanego cambera. Ogólnie cały zestaw pod to, żeby zrobić yy, zbieżność na zero w E trzydzieści. Yy, także mam ten zestaw od swagrów, to wam pokażę, bo też już przeleżał u mnie dwa lata i w końcu przyszedł czas, żeby to zrobić. Tak jak widzicie, mam poli na całym wózku. Yy, odkręcam jeszcze teraz półośki, żeby osobno wziąć sobie dyferek i każdy z wahaczy. Yy, a tutaj już wam pokazuję.
Macie działa przy tym, żeby po prostu silnik mógł wyjechać z komory. Zajął się pierwszy elektryką, chłodnica, spuścić płyn chłodniczy, elektryczna pompa wspomagania wyjeżdża. No wszystkie pierdoły, bo jak już tutaj można zauważyć, został sam wał. Wał też odkręcimy z, e, od skrzyni. No i wylatujemy całym zestawem silnik ze skrzynią, bo ma wpaść duży Z F. Z tej strony też już zawieszenia nie ma. Także ja się biorę do prac i już będziemy się raczej widzieć na stole, e, jak będę wam tłumaczył, jak spawać e, regulację do tylnej belki. E, jeszcze możecie nas zapytać, dlaczego to wszystko robimy pod chmurką? E, ponieważ chcemy wam udowodnić to, że da się takie rzeczy zrobić również samemu w domu. Jak widzicie, mamy kawałek placu twardzonego, a nie trzeba mieć jakichś super, hiper garaży. Auto też stoi tylko na koziołkach, a z przodu na kostkach. Także bierzemy się do pracy. Tak jak widzicie, beleczkę mamy już przed sobą. Yy, Tu mamy yy, zestaw do tej regulacji kupionych od yy, Swagru. Tutaj mam wy, wyprasowane tuleje półuretanowe, które były. I teraz prostym takim tłumaczeniem mamy osiem blaszek takich. Wszystkie są takie same. Czyli mamy cztery komplety. Je będziemy spawać tu, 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 tu i po drugiej stronie tak samo. Teraz, żeby jak najłatwiej to wytłumaczyć, yy, o co tu chodzi, to tak. Tutaj te blaszki będziemy spawywać w taki sposób, żeby powiększyć zakres regulacji kołem na prawo i na lewo, w taki sposób. Tutaj te blaszki będziemy spawywać na pion, żeby mieć regulację negatywem koła, czyli pochylamy koło yy, bliżej, no, czy bliżej zera, czy tam większy negatyw. Yy, tutaj o tyle idzie wprowadzić taką modyfikację, że jakbyś ktoś chciał bardzo, bardzo yy, duży negatyw zrobić, to po prostu będziemy to niżej spawywać, bliżej belki, a jak ktoś będzie ch- chciał iść, żeby koło było bliżej zera, a wręcz na zero, to będziemy je spawywać wyżej. Pokażę wam to jeszcze z bliższa. Druga strona analogicznie tak samo.
Czyli tutaj do tych wewnętrznych uszu, bliżej dyfra, wspawujemy blaszki na pion, żeby regulować sobie kątem pochylenia koła. A na zewnętrznych spawujemy na poziom po dwóch stronach. Tak samo robimy tutaj, jeżeli chodzi o tą regulację, to oryginalny otwór najlepiej wycentrować idealnie na środku, yy, żeby był ten zakres równy. A tutaj przez to, że ja chcę, no przygotuję się pod turbo, więc jak coś tam mi będzie brakowało trakcji w samochodzie, yy, to będę ją spawywał jak najwyżej, żeby koło zbliżyć czym bliżej kąta zero. I to tyle. Teraz bierzemy się papierem, znaczy tarczą listkową, szlifujemy wszystko, żeby było do czego i żeby się dobrze spawało.
Jeszcze poza kamerą zrobiłem małą modyfikację na tych wewnętrznych uszach. E, wyciąłem po prostu ten fragment, e, bo i tak, i tak po przyłożeniu e, bym musiał to rozfrezowywać, a tak to takim oto sposobem sobie odjąłem trochę pracy. E, na tych tutaj zewnętrznych już niestety nie będzie to takie łatwe, bo będziemy musieli się niestety pomęczyć sami z rozfrezowywaniem. Tak to na tą chwilę wygląda. Ja teraz jeszcze przygotowuję blaszki, no i widzimy się, jak to będę spawał. Już obspawane zarówno środek, jak i zewnętrzne mocowania. Tu mi zostało jeszcze je rozfrezować. Tutaj też pospawane, no ogólnie wszędzie mam już to pospawane. Co wam mogę powiedzieć, to tutaj jest taki ostry dzióbek, można to powiedzieć. To jak na nim się oprzecie, to będzie ona centrycznie, jeżeli chodzi o wysokość, a na prawo, na lewo wziąłem i sumiarką po prostu nie rozfrezowałem tego otworu, tylko yy, przyłożyłem sobie sumiarkę i no, aparat coś nie mogę dorobić. Idealnie zarówno od otworu w prawą stronę, jak i lewą stronę jest ta sama odległość, więc wydaje mi się, że powinno być wszystko idealnie. Biorę się za rozfrezowanie tego i ostatniego yy, również mocowania, żeby była regulacja. Jak przed chwilą widzieliście, yy, udało mi się zrobić jedną blaszkę z czterech. Yy, biorę się za następne, tego już wam nie będę pokazywał. Nie chcę was przynudzać cały czas tymi timelapsami. Także lecimy z robotą. Jeszcze bym chciał wam pokazać yy, beleczkę, mam w całości skończoną. Wszystkie śrubeczki się yy, super kręcą.
Czyli regulacja powinna działać. Mogłem trochę spierniczyć jedynie te zewnętrzne do regulacji koła tak, ale to już się okaże na budzie, e, bo blaszka, która ma być przyspawana, ma być w poziomie do tego e, i na jednej blaszce mi uciekło. Trzy dobrze wyszły, a na czwartej mi uciekło, na tej co wam pokazywałem. E, w sumie to trochę widać, ale jak nie, to można pod trochę innym kątem e, ten otwór jeszcze rozfrezować, ale to już się okaże przy składaniu. Jeszcze z takich modyfikacji, co będzie trzeba zrobić, to będzie trzeba w tych tulejach, które znajdują się tu, yy, podciąć, żeby można było kręcić śrubką, yy, ale to już zostawiam sobie na sam koniec, yy, czyli ten element już jest też gotowy do piachu i do malowania. Tutaj jak widzicie wziąłem się za rozebranie yy, przedniej lagi jednej. Yy, tu sobie przygotowałem wszystkie rzeczy, które będą do malowania. Czyli adapter jeden z skrętu, adapter pod zacisk czterotłoczkowy, sprężyna i tutaj też druga sprężyna dorobiona zamiast helpera. W zacisku, tak jak widzicie, tłoczki są tylko włożone na sztukę. No i praktycznie wszystko, jeżeli chodzi o tutaj w zacisku, to postarałem się powyciągać. Tutaj mamy te wszystkie śrubki, to śrubkami też się zajmę, chyba je zawiozę do kadmu. A co, laga zostaje, bo no, ona była malowana proszkowo, jak składałem w ogóle całe auto, czyli dwa lata temu. Chcę tylko teraz zmienić kolor na niej. Tak samo na wahaczu. Wahacz też był malowany proszkowo, a też mi szkoda wy, no, wymieniać sworzni, bo one nic nie przejechały. No i tu leży dystans zmieniający rozstaw na przód. I klocuszki dystansu nie malujemy, no bo to jest przylgnia felgi, więc to tylko przeszlifować papierkiem będzie można. No i tyle, biorę się teraz za drugie, to wam pokażę co i jak.
Otis, Victor, Otis, Matt,
Tak jak widzicie, jesteśmy zapakowani. Jest <laughs> godzina piętnasta czterdzieści, na szesnastą musimy y, to zawieźć do malowania. Tylny zawias też mi się udało rozebrać, nie pokazywałem wam tego. Y, leżą tu praktycznie wszystkie części. To są dwa pojemniki, jest to całe zawieszenie z E trzydzieści. Tam mam już skompletowane też przewody wszystkie, bo będą w stalowym oplocie. No i to chyba na tyle. Y, nie udało mi się tylko wyjąć jeszcze belki pod silnikiem, bo silnika nie zdążyłem dzisiaj wyjąć. Y, I mocowania skrzyni. To tak na razie zostawiam, rzucę, rzucę to na drugi rzut do piaskowania i malowania. Tak jak możecie zauważyć, stoi tutaj żuraw. Mamy odkręcone poduszki. Cała wiązka leży na silniku. Pompa wspomagania wyleciała. Co tam jeszcze z takich rzeczy? Podciśnienie odkręciliśmy. Taką tam jakąś wiązkę. Co tam było potrzebne. Cała skrzynia jest odkręcona razem z wysprzęglikiem. Znaczy wysprzęglik jest osobno. Wał też wyciągnąłem. No i co, powoli się przymierzamy do tego, żeby wyciągnąć silnik. Linkę gazu też odpiąłem. Został jeszcze tylko elektrozawór, ale to musimy trochę unieść silnik i go delikatnie wycofać. No i próbujemy. Może nam się uda wyjąć silnik. Tak jak widzicie, żeby móc dalej walczyć. Także bierzemy się do roboty.
No i mamy silnik już na zewnątrz. Cięcie zrobiliśmy przy tym, jak zaczęliśmy walczyć, bo tam była blaszka taka z zabezpieczeniem, którą sobie po prostu wzięliśmy, żeby nam ten yy, żuraw nie odjeżdżał. A po tym jak chcieliśmy odjechać, to musimy ją odbezpieczyć. No ale silnik już jest, komora jest pusta. Teraz tylko usadowić silnik gdzieś na palecie. No i można się brać tutaj za ogarnianie komory, to znaczy jakieś yy, mycie, matowanie i później chyba malowanie, co nie? Mati tutaj ma pomysł na jakieś kolory, bajery. No i tyle, no trochę było zabawy, ale wyszedł. Szkoda, że nie mieliśmy tyrolki tej balansera, bo trochę by było łatwiej z tym, ale sobie radziliśmy podnosząc drugim podnośnikiem za skrzynię i wtedy go jakoś tak wypoziomowywa- wypoziomowywaliśmy. No i dobra, ogarniamy, lecimy z koksem. Myślę, że przyszedł w końcu ten czas, żeby zakończyć ten odcinek. Yy, chciałbym wam z góry podziękować bardzo, że dotrwaliście ze mną do końca. Yy, tak jak widzieliście, przebieg prac w miarę nam to szybko poszło. Yy, I co? No i dajcie tam jakiegoś lajka, suba, komentarz. Wypowiedzcie się, czy wy też tak rzeźbicie na zewnątrz, czy nie. Tak jak widzicie, zaraz będzie padało, więc się dosyć spieszę, bo chciałbym jeszcze schować motor. No i co? Jeszcze raz wielkie dzięki. No i widzimy się w następnych odcinkach przy robieniu konserwacji, malowaniu komory czy składaniu zawieszenia. Trzymajcie się, na razie.